When you practice idealization and future orientation, you make no compromises with your dreams and visions for yourself and your future.
Stosując idealizację z nastawieniem na przyszłość, marząc i tworząc wizję swojej przyszłości, nie pójdziesz na kompromis.
You don't settle for smaller goals or half successes.
Nie zadowolisz się małymi celami czy pseudosukcesami.
Instead, you dream big dreams and project yourself forward mentally as though you are one of the most powerful people in the universe.
Pozwolisz sobie raczej na wielkie marzenia i przeniesiesz się myślami w przyszłość niczym jeden z najpotężniejszych ludzi we wszechświecie.
You create your perfect future.
Tworzysz swoją doskonałą przyszłość. Zanim wrócisz do teraźniejszości i zajmiesz się tym, co możliwe w aktualnej sytuacji, zdecyduj, czego naprawdę pragniesz.
You decide what you really want before you come back to the present moment and deal with what is possible for you within your current situation. Start with your business and your career.
Rozpocznij od swojego biznesu i kariery. Wyobraź sobie, że twoje życie zawodowe za 5 lat jest doskonałe.
Imagine that your work life was perfect 5 years from now. Answer these questions.
Odpowiedz na następujące pytania.
First, what would it look like?
Po pierwsze, jakie ono będzie? Po drugie, czym się będziesz zajmował?
Second, what would you be doing? Third, where would you be doing it?
Po trzecie, gdzie będziesz działał?
Fourth, if your work life was perfect, who would you be working with?
Po czwarte, gdyby twoje życie było doskonałe, z jakimi osobami byś pracował?
What level of responsibility would you have?
Jaki będzie zakres twojej odpowiedzialności?
Fifth, what kinds of skills and abilities would you have?
Po piąte, jakimi umiejętnościami i kwalifikacjami będziesz się odznaczał?
Sixth, what kind of goals would you be accomplishing?
Po szóste, jakiego rodzaju cele byś osiągał?
And seventh, if your work life was perfect, what level of status or position would you have in your field?
I po siódme, gdyby twoje życie zawodowe było doskonałe, jaką pozycję zajmowałbyś w swojej dziedzinie? Gdy odpowiesz na te pytania, wyobraź sobie, że nie masz żadnych ograniczeń.
When you answer these questions, imagine that you have no limits. Imagine that everything is possible for you.
Nagle wszystko jest dla ciebie możliwe.
Peter Drucker once said, "We greatly overestimate what we can accomplish in 1 year, but we greatly underestimate what we can accomplish in 5 years."
Peter Drucker przyznał swego czasu, zwykle przeceniamy, co możemy osiągnąć w ciągu roku, jednocześnie jednak nie doceniamy, na co nas stać w ciągu 5 lat.
Don't let this happen to you.
Nie pozwól, aby coś takiego przytrafiło się tobie.
Now, idealize your perfect financial life sometime in the future.
Zastosuj proces idealizacji i wyobraź sobie, że kiedyś w przyszłości twoje życie będzie doskonałe pod względem finansowym.
Ask these questions.
Zadaj sobie pytania.
First, how much do you want to be earning 5 years from today?
Po pierwsze, ile chcesz zarabiać za 5 lat?
Second, what sort of lifestyle do you want to have?
Po drugie, jaki będzie twój styl życia?
What kind of home do you want to live in?
W jakim domu chciałbyś zamieszkać?
Third, what kind of a car do you want to drive if your financial life was perfect?
Po trzecie, jakim samochodem chciałbyś jeździć, gdyby twoje życie finansowe było doskonałe?
Fourth, what kind of material luxuries do you want to provide for yourself and your family?
Po czwarte, jakiego rodzaju artykuły luksusowe chciałbyś zapewnić sobie i swojej rodzinie?
Fifth, how much do you want to have in the bank 5 years from now?
Po piąte, jaki powinien być stan twoich oszczędności na koncie za 5 lat?
Sixth, how much do you want to be saving and investing each month and each year, both in solid amounts and percentages?
Po szóste, ile będziesz oszczędzał, a ile inwestował w skali miesiąca oraz roku, uwzględniając również odsetki?
And seventh, how much do you want to be worth when you retire?
I po siódme, jaka będzie twoja wartość finansowa, gdy przejdziesz na emeryturę?
Imagine that you have a magic slate.
Wyobraź sobie, że masz cudowny znikopis.
You can write down anything you want.
Możesz na nim napisać cokolwiek sobie życzysz.
You can erase anything that may have happened in the past and create whatever picture you desire for your future.
Możesz zmazać wszystko, co wydarzyło się dawniej i stworzyć dowolny obraz wymarzonej przyszłości.
You can clean the slate at any time and start over.
W każdym momencie możesz zmazać tabliczkę i rozpocząć od nowa.
You have no limits.
Nie masz żadnych ograniczeń. A teraz wyobraź sobie swoje doskonałe życie rodzinne.
Now imagine your perfect family life. Look at your family and relationships today and project 5 years into the future.
Spójrz na swoją rodzinę i łączące was więzi w dniu dzisiejszym i wybiegnij myślami na 5 lat w przyszłość.
First, if your family life were perfect 5 years from now, what would it look like?
Po pierwsze, jak wyglądałoby twoje życie rodzinne, gdyby za 5 lat miało być doskonałe?
Second, who would you be with?
Po drugie, z kim byś je dzielił?
Who would you no longer be with or have in your life?
Z kim byś już nie dzielił swojego życia?
Po trzecie, gdyby twoje życie rodzinne miało być doskonałe, gdzie i jak chciałbyś mieszkać?
Third question, if your family life were perfect, where and how would you be living? Fourth, what kind of living standards would you have or lifestyle would you be enjoying?
Po czwarte, jakim standardem życia będziesz się cieszył lub jaki styl życia będziesz prowadził?
And fifth, what kind of relationships would you have with the most important people in your life 5 years from now if everything were perfect in every respect?
I po piąte, jak wyglądałyby twoje relacje z najważniejszymi ludźmi w twoim życiu za 5 lat, gdyby wszystko okazało się doskonałe pod każdym względem?
When you fantasize and imagine your perfect future, the only question you ask is how?
Gdy oddasz się marzeniom na temat swojej doskonałej przyszłości, jedynym pytaniem, jakie sobie zadajesz, jest jak?
This is the most important question of all.
W pytaniu tym tkwi ogromna moc.
Asking the question how repeatedly stimulates your creativity and triggers ideas to help you accomplish your goals.
Gdy je sobie często zadajesz, pobudzasz swoją kreatywność i pomysłowość w zakresie osiągania celów.
Unsuccessful people always wonder whether or not a particular goal is possible.
Osoby, które nie odnoszą sukcesów, ciągle się zastanawiają, czy dany cel jest możliwy do osiągnięcia.
High achievers, on the other hand, only ask the question, how?
Ci, którzy wiele osiągają, pytają po prostu jak?
They then set to work to find ways to make their visions and goals into realities.
Następnie zabierają się do pracy, aby znaleźć sposób na realizację swoich wizji i celów.
Review your levels of health and fitness in every area as well.
Przeanalizuj również dokładnie swoją kondycję fizyczną i stan zdrowia.
Project ahead 5 years and ask yourself these questions.
Wyobraź sobie siebie za 5 lat i zadaj sobie pytania.
If you were a perfect physical specimen 5 years from now, how would you look, feel, and appear?
Gdyby za 5 lat miał być doskonałym okazem zdrowia, jak byś się czuł i wyglądał?
Second, what would be your ideal weight?
Po drugie, jaka będzie twoja idealna masa ciała?
Third, how much would you be exercising each week and each day?
Po trzecie, ile czasu w ciągu tygodnia i każdego dnia będziesz poświęcał na ćwiczenia fizyczne?
Fourth, what would be your overall level of health and fitness?
Po czwarte, jaka będzie twoja kondycja fizyczna i ogólny stan zdrowia?
And fifth, what changes would you have to make starting today in your diet, exercise routines, and health habits to enjoy superb physical health sometime in the future?
I po piąte, jakich zmian, począwszy od dzisiaj, musiałbyś dokonać w zakresie diety, nawyków i zwyczajów związanych z ćwiczeniami fizycznymi i zdrowiem, aby kiedyś cieszyć się wspaniałym zdrowiem fizycznym?
You then imagine that you are an important and influential person, a player in your community.
Następnie wyobrażasz sobie, że jesteś ważną i wpływową osobą liczącą się w swojej społeczności. Wyobraź sobie, że twój wkład w otaczający cię świat jest naprawdę znaczący.
Imagine that you are making a significant contribution to the world around you. You are making a difference with your life and in the lives of other people.
Zmieniasz na lepsze swoje życie i życie innych.
If your social and community status and involvement were ideal, here are some questions.
Oto kilka pytań, które warto sobie zadać, gdyby twoja pozycja społeczna i zaangażowanie w życie społeczne miałyby być idealne.
First, what would you be doing?
Po pierwsze, czym będziesz się zajmował?
Second, what organizations would you be working with or contributing to?
Po drugie, do rozwoju jakich organizacji byś się przyczyniał? Po trzecie, w co mocno wierzysz i co popierasz oraz jak mógłbyś okazać jeszcze większe zaangażowanie pod tym względem?
And third, what are the causes that you strongly believe in and support, and how could you become more involved in those areas?